Cześć wszystkim, z tej strony Szymek i witam was w kolejnym odcinku z serii Top 5. Dzisiaj przedstawię wam 5 kreatur, które genialnie zbierają kamień. Na piątym, ostatnim miejscu jest stworzenie, które nawet nie potrafi wydobywać kamienia. Mianowicie Argentiva. Możecie się spytać, dlaczego ona tu jest? Ma ona fabrycznie, czyli na pierwszym levelu, tylko 365 HP, ale tutaj oczywiście rozchodzi się o jej udźwig, mianowicie 400 jednostek. No i oczywiście o jej redukcję wagi, czyli 50%, czyli w sumie 800 jednostek. No i oczywiście jej umiejętność latania i podnoszenia mniejszych dinozaurów, co oczywiście nam daje dość sporą mobilność. Dinozaur na miejscu czwartym już tak dla odmiany potrafi wydobywać kamień. Jest to istny górnik w arku. Mam tu oczywiście na myśli Ankylosaura. Potrafi wydobyć od 15 do 24 kamieni w jednym kamieniu. Ma on fabrycznie 700 punktów życia, porusza się dość wolno, a jego udźwig to śmieszne 250 jednostek bez żadnej redukcji. Dlaczego jest na czwartym miejscu, chyba nie muszę wyjaśniać. Istota, która jest na trzecim miejscu, dość mnie zaskoczyła. Chodzi mi oczywiście o Mantisa, ponieważ na pierwszym levelu potrafi podnieść tylko 30 jednostek mniej niż Ankylosaur, czyli 220. Ma on tylko 275 życia, co jest zdecydowanie mniej niż Ankylo. Dałem go o schodek wyżej, ponieważ jest od niego szybszy i wydobywa od niego dwa razy więcej kamienia, mianowicie 39 do 55. Oczywiście do takich wyników są niezbędne metalowe siekiery. Kreaturą, która nie potrzebuje siekier, żeby dobrze zbierać kamień, jest istota, która była w naszej poprzedniej topce z drewnem, mianowicie Magmazaur, którego właśnie dałem na drugie miejsce. Znowu podobnie jak to było w tamtej topce. Zawdzięczył sobie to miejsce przy pomocy 4500 HP i 550 punktami udźwigu. Porusza się zdecydowanie wolniej niż Mantis, ale potrafi wydobyć od niego zdecydowanie więcej kamienia, czyli w przybliżeniu od 80 do 96 na jeden kamień. No co już jest wynikiem dość satysfakcjonującym. Przed ogłoszeniem pierwszego miejsca jeszcze kilka wyróżniających się istot w tym temacie. Mianowicie znowu tak jak w poprzedniej topce jest to Dunkleosteus, który potrafi zebrać od 83 do 102 kamieni. Ma on 710 HP i aż 910 jednostek udźwigu. Nie dostał się do tej topki z dokładnie takich samych przyczyn, dlaczego go nie było w tamtej. Nie może wyjść z wody. Kolejną wyróżniającą się istotą jest, no, znowu Textrider. 4000 życia i 1250 udźwigu. Potrafi jednym skanem rozwalić nieznaną mi ilość kamienia. Jego nieobecność w tej topce jest spowodowana tym, że występuje na bardzo małej ilości map. Co jest na miejscu pierwszym, zgaduję, że już wiecie. Skoro nie było go na drugim, trzecim czy czwartym miejscu, To musi być na pierwszym. Mam tu oczywiście na myśli Doedicursa, króla kamieni, istną makepakę Arka. Fabrycznie posiada on 765 HP, potrafi wyłupać z jednego kamienia od 106 do 125 kamieni. Ktoś teraz może powiedzieć, a mój Doedicurus potrafi, nie wiem, 300 kamieni z jednego kamieczka rozwalić. Te liczby są tylko porównaniem tych dinozaurów. Posiada fabrycznie on tylko 250 jednostek udźwigu, ale ma za to redukcję wagi na kamień, która wynosi 75%. A to oznacza, że tak jakby ma 1000 jednostek. A to już robi różnicę dla takiego małego ssaka. Porusza się on dość wolno, ale tak czy siak bije innych oponentów na głowę. Tym, ile może udźwignąć, jak szybko wydobywa kamienie. Więc to było na tyle w tym odcinku. Dzięki, że oglądałeś do końca. Widzimy się w kolejnym. Cześć.